Hej wszystkim, pora na ulubieńców miesiąca. To już ten czas w miesiącu, gdzie musimy przysiąść, przyjrzeć się swoim ulubionym kosmetykom z tego miesiąca i podzielić się nimi z Wami. Ja zdaję sobie sprawę, że dużo kosmetyków pokazuję, które są dla Was ciężko dostępne bądź w ogóle niedostępne. Ale też dużo dziewczyn tutaj mieszkających w Anglii mnie ogląda i wiem, że one z tego korzystają. Jeżeli macie kogoś w Anglii, na przykład siostrę, jakąś rodzinę, to możecie ich czasem poprosić o jakieś fajne produkty dostępne w drogeriach tutaj lokalnych. Mam nadzieję, że Was na jedną skuszę. I po prostu nie ma rzeczy niemożliwych. Jak czujecie się skuszone, to <laughs> możecie to spokojnie jakimś trafem zdobyć. Więc przejdę do właśnie tej rzeczy, w której jestem absolutnie zakochana, o której dowiedziałam się dzięki filmikowi tam o ulubieńcach czy coś tam, Persian Babe. To jest taka dziewczyna, która nagrywa tutaj właśnie mieszka w Anglii i ona pokazywała ten balsam, to masło do ciała. To jest Nip and Fab, jest jasno, czekajcie. Nip and Fab, Nip plus Fab tutaj jest. I to jest Pistachio Sundae, o ile się <laughs> to dobrze czyta. To jest Dry Skin Fix Body Butter i on jest o zapachu właśnie pistacji. Zobaczcie, ile go zużyłam. Widać, że tutaj prawie puste jest. I właśnie wróciłam z zakupów, gdzie kupiłam sobie drugie opakowanie i to jest najlepszy dowód na to, że ja bez tego masełka już chyba nie mogę żyć. Bo łączy ze sobą wszystko to, czego szukałam od lat w balsamie. Jest w takim opakowaniu, czyli ja sobie wygrzebuję fajnie, ile chcę, nie muszę za każdym razem sięgać i wyciskać sobie na rękę. Jest bardzo, no jest gęsty, ale nie za gęsty. Nawilża rewelacyjnie moją skórę. Na drugi dzień wieczorem jeszcze moja skóra jest, czuję, że jest po prostu aż taka, nawet taka wilgotna w dotyku, no wiecie, o co chodzi, jak jest skóra mocno nawilżana, to nie ma tego dyskomfortu, tej suchości. Szczególnie miałam problem na ramionach, że po prostu aż prawie skóra mi tutaj się łuszczyła, bo mi swędziała ciągle, bo nie mogła znaleźć balsamu, który by mi fajnie to nawilżył. Teraz mam gładziutką, idealną skórę, plus pachnie rewelacyjnie. Naprawdę taki trochę anyżkowy, trochę pistacjowy. Ja nie jestem fanką kwiatowych, owocowych zapachów i w perfumach, i w balsamach, i w jakiejś pielęgnacji. Ja wolę zapachy właśnie orzechowe, wolę zapachy takie leśne, drzewa, drzewne, drzewo sandałowe, drzewo cedrowe, piżmowe. Taki właśnie troszkę inny rodzaj zapachu.
I to właśnie jest przepiękny zapach. Jest porównywany i działaniem, i zapachem do Body Soufflé firmy Laura Mercier, który kosztuje chyba 40 funtów za takie szklane takie opakowanie. To kosztuje, ja kupiłam to opakowanie na promocji za 5 funtów, a to już dzisiaj kupiłam za 8 z groszami. Ale moim zdaniem ja zapłaciłabym ich z 15 za to. To będzie mój naprawdę ulubieniec. To widzicie, jeszcze jest w folii. To jest, no już czuję, że będę wierna temu. No, przywoziłam sobie stołpy tych balsamów, ale już się rzuciłam tak na to, że tamte leżą na razie. <laughs> Okej, następna rzecz to będzie, aha, taka nowość z mojej pielęgnacji. W sumie wiele nie zmieniłam, nadal używam praktycznie tych samych rzeczy, ale taką nowością skusiłam się na takie serum firmy Ren. I to jest rozświetlający, ma działanie rozświetlające i to jest koncentrat z kwasami AHA. I on ma za zadanie mikrozłuszczać naszą skórę. I ona z dnia na dzień ma się stawać taka, no, ma złuszczać ten martwy naskórek i ma się stawać taka promienna, świeża i taka odnowiona, młodsza i tak dalej. I używam go już jakieś 2 tygodnie i zauważyłam naprawdę takie fajne rozpromienienie skóry rano. On jest dość leisty, ma tutaj taką pipetkę, widzicie? On jest bardzo, prawie jak woda, także przy nakładaniu <laughs> trzeba uważać, żeby nie spływał z palców. I zauważyłam właśnie taka gładziutka się zaczęła robić, tak zaczęło się wszystko wygajać mi na skórze, na czole i na brodzie i tutaj jeszcze na policzku mam taką małą niespodziankę. I zaczęło to wszystko tak się wygładzać, tak przyjemnie na całej... Tego mi nie dawała szmatka muślinowa. I zobaczymy, jak dalej pójdzie używanie tego. No i co? Kolejna rzecz. Kolejna rzecz to na pewno muszę wspomnieć dalej o pudrze banana. To jest mój najnowszy, czyli o pudrze banana i o pudrze Fair. Tego najmniej w sumie używam, bo jest dość ciemny. Kupiłam go w ciemno <laughs> i jest troszkę za ciemny, także siedzi w moim kuferku, może się kiedyś przyda. A tych dwóch używam codziennie i to jest Fair, to jest zwykły Translucent Face Powder, a ten z serii Luxury Powder. I on jest w kolorze banana, a ten jest właśnie Fair. Tego używam pod oczy, tego używam na całą twarz, ten jest taki żółtawy, ten jest taki jaśniejszy, różowy. Swatche i takie zbliżone zdjęcia porównywawcze kolorów zrobiłam na blogu, więc jeżeli chcecie wiedzieć, jak to w zbliżeniu wygląda i porównanie tych dwóch, tego, jak mówię, pod oczy, on taki ma działanie lekko rozświetlające, To możecie sobie właśnie zerknąć na mojego posta i tam zobaczycie, jak one wypadają w świetle dziennym, w zbliżeniu na ręce. Następna rzecz to będzie baza pod cienie. Ta baza z Urban Decay Primer Potion może się w sumie schować. Już jej nie używam. Używam teraz tej z Lime Crime i to jest, jak on się nazywa? Candy Eyed Eyeshadow Helper. I on sprawia, że cienie normalnie są nie do ruszenia. Jak ten po tak 5, 6, 7 godzinach już potrafił przebijać tam, już zaczęły mi się rolować właśnie w tym moim zagłębieniu od wewnętrznej strony, nie na całej długości, tylko zawsze od wewnętrznej strony mi się rolują jak coś. I to ten po prostu zdaje każde egzaminy, cienie są nieruszone, po prostu nieruszone i to jest wielka przyjemność go używać, bo wiem i mam pewność, on też ma taki korektorowaty kolor, mam pewność, że cienie mi się nie ruszą, jestem bardzo, bardzo zadowolona. Cena to chyba 11 funtów, możecie go dostać ze strony, linka Wam też dam na dole, ze strony, która wysyła do Polski, więc jeżeli jesteście zainteresowani, możecie sobie zamówić i zostanie to dostarczone do Polski. Następna rzecz to będzie takie duo korektorów. To jest Bobbi Brown Creamy Concealer w kolorze Sand, a to jest Yves Saint Laurent Touche Eclat w numerze 1,5. I ten kupiłam na Bestłówce w Berlinie, a ten kupiłam u siebie w outlecie kosmetycznym za chyba 11 funtów, a za ten nie pamiętam, ile dałam. Nie potrafię sobie przypomnieć. Ale on bardzo ładnie rozświetla. Przypomina mi trochę właśnie ten korektor z By Terry. Touche Veloute chyba on się nazywał. Tylko że Touche Veloute szybko mi się skończył, mimo że była go wielka tuba. Zobaczymy, jak ten. Na razie mi służy wiernie. Najpierw nakładam ten, wklepuję delikatnie pod oczy, już go dość dużo zużyłam, jak widać. Wklepuję go delikatnie pod oczy i później nakładam sobie jako rozświetlający właśnie korektor w miejscu, gdzie mam największy cień właśnie w tym tutaj miejscu, w tym zagłębieniu i na resztę twarzy i to bardzo dobrze mi się to sprawdza, to duo. I potem oczywiście wklepuję puszkiem puder pod oczy i po prostu możecie nałożyć nawet więcej warstw, jak macie bardzo mocne cienie pod oczami, ale ważne, żeby to przypudrować dobrym pudrem i to się nie będzie ruszało. Ja jestem po całym dniu teraz zakupów, rano robiłam ten makijaż i jak widzicie, praktycznie się nie świecę, pod oczami korektor jest nieruszony. Szkoda, że nie mogę Wam jakiegoś zbliżenia teraz szybko zrobić, ale naprawdę pudry się świetnie sprawują, ale ja nie o tym. Następna <laughs> rzecz to będzie cień z Bobbi Brown. To w sumie taki mój nowszy zabytek. <laughs> Najnowszy zakup i to jest Sparkle Eyeshadow w kolorze Sunlight numer 6. I nawet nie wiedziałam, że Bobbi Brown coś takiego ma. Znaczy widziałam w sklepie, bo ten kupiłam właśnie u siebie w outlecie kosmetycznym też za 11 funtów. On normalnie chyba 16-18 kosztuje, także dość spora przecena.
I wiem, że Bobbi Brown... Coś mnie swędzi. I wiem, że Bobbi Brown miał w jakiejś nowej kolekcji rozświetlacz, który wyglądał bardzo podobnie. I to jest <laughs> taki śmieszny cień, który jest, no jak się go ruszy, to praktycznie jest mokry i normalnie pod palcem się ugina. To jest taka jakby, nie wiem jak to powiedzieć, takie masełko jakby twarde. I on się pod palcami ugina i tworzy taką taflę. On ma w sobie złote i srebrne drobinki. Ślicznie się mieni. To jest takie drobinki, ale one są płaskie. Tak jakbyście miały brokat, ale on jest płaski. Mieni się jak brokat, widać te płateczki, ale one są również drobne. Mam go właśnie dzisiaj na oczach. Jak widzicie, pięknie się to mieni. I <laughs> stał się moim ulubieńcem. Ja jestem w ogóle, uwielbiam wszystko, co się świeci, jak sroczka. I on przepięknie wygląda w świetle słonecznym. Naprawdę wystarczy go odrobinka i tak się pięknie mieni, jak tafla wody takiej w słońcu. A wieczorem właśnie, jak widzicie, przy wieczornym świetle, przy sztucznym świetle również pięknie się mieni. Bardzo, bardzo mi się podoba ten cień. Był jeszcze chyba taki srebrnawy bardziej, z tego co wiem. I teraz tusz do rzęs. Bardzo, bardzo polubiłam ten z Manhattanu No End Intense Black. I bardzo go lubię za to, że nie skleja rzęs i że bardzo je przyciemnia. Taki naprawdę jest faktycznie intensywny czarny. I lubię go, bo bardzo ładnie pogrubia moje dolne rzęsy. Bardzo go lubię na dolne rzęsy, bo ja lubię taki efekt, widzicie, takich ciemniejszych, takich no bardziej zaznaczonych dolnych rzęs. Bo to jest taki no, lepsze <laughs> moje rzęsy dolne są niż górne. I sobie świetnie z tym radzi. Bardzo, bardzo mi się podoba ta maskara. Ja chyba sobie go kupię, jak pojadę teraz do Polski. Drugie opakowanie. Jeżeli chodzi o lakier do paznokci, to dalej uprzyjemniam sobie dnie tym lakierem, co w zeszłym miesiącu. To jest Flamingo Coral firmy Topshop i mam go również na paznokciach, praktycznie non-stop go mam. I takie moje nowe odkrycie, to postanowiłam sobie wypróbować ten top coat z Essie, on jest Good To Go się nazywa. I cały czas, jak wiecie, używałam Seche Vite, ale postanowiłam, tak, akurat Seche Vite mi się skończył jak zwykle, mniejsze pół już zgęstniał, nie dało się go na mniejsze, mniej niż pół, bo znowu mnie poprawicie. Zgęstniał już nie dało się go używać, więc skusiłam się na ten. I on jest nawet tańszy o funta czy dwa. I lubię go bardziej. Może nie daje takiego mocnego błysku jak tamten, ale sprawia, że lakier na moich paznokciach trzyma się o wiele dłużej. I to jest mój lakier już po chyba czwartym dniu i delikatnie są zdarte tylko opuszki, ale nie schodzi płatami i tak dalej, bo ja dużo, dużo robię w domu i tak dalej. Często myję naczynia i różne rzeczy, więc bardzo go polubiłam i jak na razie będę się go trzymać. Teraz szminka. Bardzo często używałam szminki firmy MAC. To jest matowa szminka Force of Love i to jest taki właśnie róż, jak widzicie, mam na ustach taki dość żarówiasty róż, <laughs> ale pięknie właśnie wygląda, ładnie rozpromienia twarz i lubię ją za to, że jest matowa, bo ja bardzo lubię matowe szminki, mnie matowe szminki nie wysuszają, chociaż nie używam innych firm. Mam chyba 4 matowe szminki firmy MAC i bardzo je lubię, po prostu trzymają się bardzo długo ust. Często te takie błyszczące, te bardzo kremowe, one się przesuwają i tak dalej, te siedzą, one dla mnie działają jak te lip creams i tak dalej, te z Manhattanu, te takie, które się przyklejają do ust, to dla mnie to ma takie samo działanie, no ale kolory o ile fajniejsze, mniej stonowane, bardziej takie rażące. I ostatnia rzecz, tak, ostatnia, nie, nie przedostatnia, przepraszam. Przedostatnia rzecz to będzie paletka ze Sleeka, po którą bardzo często sięgałam. To jest Oh So Special i najczęściej używałam tego beżowego. Widzicie, już sięgnęłam dna. I tego ciemnego brązu, i tego jasnego brązu, czasem czerni, tego tutaj perłowego brązu. Bardzo, bardzo lubię po nią sięgać, bo mam wszystko w jednej paletce i naprawdę są bardzo dobre jakościowo, już z tą bazą to już w ogóle nic jej nie rusza. I ostatnia rzecz to będą połówki Ardell, o których bardzo już <laughs> chyba często mówiłam, ale ostatnio zakupiłam sobie dwa inne rodzaje połówek, bo jak wiecie, najczęściej nosiłam te 318 i teraz postanowiłam sobie wypróbować innych połówek. Te są 301, a te są 305 i mam je teraz na oczach. One są takie bardziej piórkowe, są wydłużające bardziej w zewnętrznym kąciku i no są bardzo, bardzo ładne. A te są bardziej takie naturalne, naprawdę naturalne, bardziej naturalne niż 318, są bardzo subtelne, właśnie te 301, bardzo Wam polecam. Ja je noszę na co dzień. Po prostu idę gdzieś, znaczy na co dzień, no nie jak idę gdzieś tam na małe zakupy, tylko jak jadę sobie tam do centrum, chodzę sobie po zakupach, czy jak jedę do kina, czy coś takiego, to sobie bardzo chętnie zakładam te połówki i czuję się naprawdę fajnie, że to tak ładnie jeszcze podkreśla, wyciąga i wydłuża moje oczy, więc jest to przełatwe i przeszybkie w aplikacji, że każdy sobie z tym poradzi. W Polsce możecie z łatwością znaleźć na Allegro, u jakichś sklepach internetowych. Bardzo Wam polecam te połówki, możecie je używać, dopóki Wam się nie zniszczą. Wszystko? Chyba wszystko. Mam nadzieję, że Wam się spodobał filmik i do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa.